Obawiam się, że nie mam dla Was dobrych informacji. Polska spada w rankingu UEFA i z lokaty trzynastej zlatujemy na pozycję czternastą, a nasze miejsce zajmują Duńczycy z uwagi na remis Kopenhagi w Lidze Mistrzów, ale przede wszystkim z uwagi na wygraną Midtjylland w rozgrywkach Ligi Europy. Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce i jak piątek to czas pogadać o rankingu UEFA. Dziś oczywiście przegląd rankingu UEFA, tego co wydarzyło się w tych meczach wczorajszych, a także środowych w ramach rozgrywek Ligi Europy, ponieważ wraz ze startem tych rozgrywek czas pomówić o tym, jak te mecze oddziałują na nasze miejsce w europejskiej hierarchii. Oddziałują tak, że niestety my zlatujemy z pozycji trzynastej na lokatę czternastą i muszę też powiedzieć na samym początku, że przewidziałem to, co się może wydarzyć. W jednym z materiałów rankingowych podczas analizy i prognozy mówiłem o tym, że to się rzeczywiście może gdzieś zmaterializować, a więc dobre wyniki duńskich klubów sprawią, że Polska spadnie na lokatę czternastą. Wówczas zostałem oskarżony o jakieś uprawianie czarnowictwa, o niepotrzebne prognozy czy spekulacje, czy też posądzony o clickbaitowe tytuły. Fakty jednak są takie, że lubię mieć rację, natomiast nie wtedy, kiedy cierpi na tym polska piłka, gdyż nikomu nie jest do śmiechu z uwagi na nasz spadek w rankingu UEFA. Są jednak dobre informacje, ponieważ przede wszystkim to jest spadek mało znaczący, gdyż w najbliższej przyszłości, a więc już niebawem podczas tej pierwszej kolejki fazy ligowej Ligi Konferencji będziemy mieć znakomitą przestrzeń, żeby Duńczykom ponownie odskoczyć i zająć ich lokatę trzynastą, a po drugie też ta różnica między Ligą Duńską a Polską jest naprawdę niewielka, stąd bądźmy tutaj spokojni, z takiej perspektywy długofalowej naprawdę nie ma się czym przejmować. Dziś, moi drodzy, spojrzymy sobie konkretnie i detalicznie na to, co wydarzyło się w tym tygodniu europejskim. Jednocześnie zadamy sobie takie pytanie, ile punktów mogą ugrać nasze zespoły wraz ze startem Ligi Konferencji. Zacznijmy sobie od takiego przeglądu tych meczów środowych i czwartkowych, czyli co działo się w rozgrywkach Ligi Europy z perspektywy naszego miejsca rankingowego, czyli mecze dla nas szczególnie istotne. Jak w tej chwili widzicie, to jest ta grafika, więc spotkania, które nas niebywale interesują z perspektywy rankingowej. I jak zwykle też zastosowałem tę samą kolorystykę, a więc mecze, które się ułożyły po naszej myśli, są zaznaczone na kolor zielony, a więc no to są wyniki po prostu dla nas dobre. Jeśli chodzi jednak o mecze na kolor biały, to są wyniki neutralne, czyli najczęściej po prostu remisy. Z kolei kolor czerwony to jest wynik, który nam wybitnie nie odpowiada. No i zaczynając od początku, to jest przede wszystkim niestety zwycięstwo duńskiego Midtjylland, a więc jednego z dwóch reprezentantów duńskiej ligi, wygrana ze Sturmem Graz dwa do zera, co oznacza, że Duńczycy tym zwycięstwem zarobili pół punktu rankingowego, no i właśnie przeskoczyli nas w europejskiej hierarchii. Do tego też mamy na przykład remis bezbramkowy P A O K-u z Maccabi Tel Awiw, co oznacza, że zarówno Izraelczycy, jak i Grecy punktują. Nas w szczególności interesuje Liga Grecka, a więc jedenasta siła rankingu UEFA, gdyż tutaj Grecy rosną w siłę. Do tego też wyniki dla nas jak najbardziej pozytywne, a więc porażka Basel z Freiburgiem, czy też na przykład dosyć swoją drogą niespodziewana porażka Fenerbahce z Dinamo Zagrzeb. Co ciekawe, warto dodać, że jedyną bramkę dla ekipy Fener strzelił Sebastian Szymański. Potem z kolei jest remis w meczu Crveny Zvezdy z Celticiem. Szkoci zarabiają cenne punkty rankingowe, natomiast Liga Szkocka jest w sumie daleko od nas, więc też nie ma co się specjalnie przejmować tym, jak punktuje ten rywal. Do tego też wynik dla nas mega dobry, z takim powiedziałbym wykrzyknikiem, ponieważ Norwegia to jest nasz główny rywal, a więc dwunasta siła w Europie, gdyż całe szczęście Brann przegrywa z francuskim Lille jeden do dwóch i oczywiście Norwegowie nic nie zarabiają. Potem z kolei remis Ferencvarosu z Viktorią Pilzno i to są punkty, które zgarniają Czesi, a więc dziesiąta liga w Europie. No i potem wyniki pozytywne, a więc porażka Rangersów z Genkiem czy Salzburga z F C Porto. No i na koniec też taki mecz, który się ułożył niekoniecznie po naszej myśli, a więc porażka Young Boys z Panathinaikosem, co oczywiście oznacza, że w tym przypadku Grecy zgarniają pełną pulę po tej wygranej Panathinaikosu, co też warto dodać w formie takiej ciekawostki. Jedną z bramek dla ekipy Panathinaikosu strzelił w tym spotkaniu Karol Świderski. Wnioski są proste, zarobione punkty przez Ligę Duńską, przede wszystkim to jest to zwycięstwo Midtjylland, oznacza, że ten kraj nas wyprzedza, jednocześnie też na pewno ładnie zapunktowali Grecy, czyli to jest ten e, zwycięski mecz Panathinaikosu, e, czy też remis ekipy e, PAOK-u. Warto też dodać, że wybitnie nie poszło w tym tygodniu europejskim w rozgrywkach Ligi Europy zarówno Austriakom, jak i Szwajcarom, gdyż te kraje wystawiły po dwie ekipy w tych rozgrywkach i żaden z tych klubów nie zapunktował. Wszystkie cztery mecze zakończyły się czterema porażkami z perspektywy tych krajów. Domyślam się, że w temacie rankingu UEFA jesteśmy wszyscy na bieżąco, natomiast jeżeli ktoś jest tutaj nowy, no to chciałbym też wszystkie, powiedziałbym, niejasności doprecyzować i jeszcze raz przypomnieć zasady punktowania, więc jak to dokładnie wygląda w kontekście tego, ile punktów można zgarnąć za pojedyncze spotkania. Jak w tej chwili widzicie, to jest taka grafika, która pokazuje, że przede wszystkim są znaczące różnice względem tego, ile się punktów zarabia w fazie eliminacyjnej, a w fazie ligowej. Mówiąc wprost i bardzo ogólnie, punkty w fazie ligowej mnożymy przez dwa, więc można zgarnąć dwa razy więcej oczek już w samej fazie ligowej europejskich pucharów. No i z perspektywy na przykład Ligi Polskiej, Duńskiej, Cypryjskiej czy też szwedzkiej, pojedyncze zwycięstwo w fazie ligowej oznacza pół punktu rankingowego, remis z kolei połowa tego, natomiast jeżeli chodzi o fazę eliminacyjną, która jest już oczywiście za nami, wygrana ważyła zero przecinek dwieście pięćdziesiąt, a remis oczywiście zero przecinek sto dwadzieścia pięć. Tutaj oczywiście chodzi o to, ile klubów dany kraj wystawi w eliminacjach. My oczywiście wystawiliśmy czwórkę i cztery nasze kluby zagrają dalej, co jest naprawdę mega wynikiem, biorąc pod uwagę gdzieś naszą rewelacyjną prognozę. Dlatego też cztery kluby wystawiła także Liga Duńska, Cypryjska czy też szwedzka. Natomiast obok tego są też kraje, które nas szczególnie interesują, jak na przykład Grecy czy Norwedzy, e, na przykład do tego też Austriacy czy Szwajcarzy, którzy wystawili aż po pięć klubów. Pięć klubów rozpoczęło eliminację, a więc ta pula jakby jest inaczej dzielona i tutaj te kraje mogą zgarnąć maksymalnie za pojedyncze zwycięstwo zero przecinek cztery punktu, co jest dla nas mega informacją w kontekście no, zbliżających się tygodnia, więc startu Ligi Konferencji. To też jest bardzo fajne, ponieważ pokazuje, że niebawem możemy prześcignąć Duńczyków na mój nos. To może już się wydarzyć na początku tej fazy ligowej Ligi Konferencji, ponieważ Duńczycy mają tylko dwa kluby, bo to jest Kopenhaga grająca w Lidze Mistrzów, a także Midtjylland w Lidze Europy, co oczywiście oznacza, że no jest mniejsza przestrzeń na punktowanie, to po pierwsze, a po drugie jednak łatwiej zbierać te punkty w rozgrywkach Ligi Konferencji, gdzie są potencjalnie słabsi rywale. Teraz z kolei warto zerknąć na aktualny ranking UEFA po aktualizacji, więc jak to wygląda, czyli ta niestety dla nas przykra informacja, kiedy my spadamy o jedną lokatę, natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, perspektywy nie muszą być smutne, nie muszą być szare i wszystko się może dla nas malować w rewelacyjnych barwach. Zerknijmy najpierw na to, jak to wyglądało w tym tygodniu, więc ile punktów zgarnęły kraje, które nas w szczególności interesują. I tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o tę grafikę, mamy taki wycinek, powiedziałbym, spektrum naszego zainteresowania, a więc od lokaty dziewiątej, którą zajmuje Turcja, do osiemnastej w rankingu Szkocji. I od początku Turcy nie zarobili w tym tygodniu nic, ponieważ to była zaskakujące, zaskakująca porażka w Fenerbahce. Do tego też mamy Czechów, którzy zgarnęli tylko zero dwieście po remisie Viktorii Pilzno. Potem z kolei Grecy, którzy zapunktowali ładniej, w zasadzie najlepiej z tych krajów, które nas w szczególności interesują, bo to jest remis PAOK-u i wygrana Panathinaikosu. Dalej to jest Norwegia, która na szczęście nic nie zebrała, bo to jest porażka Brann. Potem z kolei Duńczycy, którzy nas wyprzedzają po tej wygranej Midtjylland. Następnie oczywiście Polska, która pauzowała, ponieważ my dopiero do gry wchodzimy wraz z rozgrywkami Ligi Konferencji. Austriacy, a także Szwajcarzy również nic nie zarobili. Cypryjczycy z kolei pauzują, ponieważ oni mają Pafos w rozgrywkach Ligi Mistrzów, do tego też reprezentujące rozgrywki Ligi Konferencji w zespołu, a więc Larnaka, a także Omonię. No i na samym końcu Szkocja, tutaj oczywiście mówimy o tym remisie Celticu, Rangers z kolei przegrali, więc generalnie źle nie jest, nie ma jakichś dużych różnic, poza oczywiście tym awansem Duńczyków, co też widzimy na kolejnej grafice, a więc tutaj już jeżeli chodzi o tę kolejną grafikę, mówimy o w rankingu UEFA, natomiast dystansie, a więc jaka jest różnica dokładnie w, od nas do krajów konkurencyjnych. I tutaj te różnice są naprawdę minimalne, ponieważ Duńczycy mają ledwie zero przecinek sto sześć punktu różnicy względem nas, tej przewagi, a więc tutaj mówiąc wprost wystarczy no, chociażby zremisować, nie wiem, Jaga, Lech, Raków, Legia i już ich wyprzedzamy, oczywiście mając też w głowie, że oni mogą zapunktować w rozgrywkach Ligi Mistrzów czy też Ligi Europy, natomiast to są naprawdę detaliczne różnice. Do tego też Norwegia, która ma punkt, ponad punkt więcej od nas, też to nie jest specjalnie dużo i w perspektywie kolejnych tygodni możemy, mówiąc kolokwialnie, Norwegię łyknąć. Dalej są Grecy, Czesi czy Turcy, natomiast tutaj już są naprawdę znaczące te różnice, więc wydaje mi się, że na dystansie kilku tygodni będzie to raczej trudne, natomiast to, co na pewno nas może budować i cieszyć, no to fakt, że uciekamy Austriakom, Szwajcarom, Cypryjczykom czy Szkotom, gdyż nad samą Austrią, która jest już za nami w rankingu UEFA, mamy ponad cztery oczka przewagi, co jest naprawdę dystansem znaczącym w perspektywie kolejnych tygodni.
No i właśnie o tych kolejnych tygodniach warto pomówić, ponieważ jak doskonale wiecie, wraz z kolejnym tygodniem europejskim, a więc dokładnie drugiego października, równo za sześć dni, startuje Liga Konferencji, a więc nasze polskie ekipy wchodzą do gry. Natomiast warto też spojrzeć na to, co będzie się działo w rozgrywkach Ligi Mistrzów, czy też Ligi Europy. I taka błyskawiczna grafika, a więc rzut oka na to, co nas powinno interesować z perspektywy rankingowej, a więc mecze dla nas szczególnie istotne. Jak w tej chwili widzicie, kluby, które nas interesują, są zaznaczone na kolor żółty, do tego też w kwadratowych nawiasach umieściłem w kraj, który dany klub, dany klub reprezentuje i też oczywiście mamy daty, żeby się w tym sprawnie poruszać i odpowiednio mecze, które musimy obserwować i kluby, które musimy kibicować. To jest rywalizacja Bodo Glimt z Tottenhamem, tu rzecz jasna trzymamy kciuki za ekipę Kogutów, dalej to jest Galatasaray Liverpool, Inter Slavia, Pafos Bayern, Karabach Kopenhaga czy też Arsenal Olympiakos. Tutaj tak naprawdę, jeżeli faworyci oczywiście wygrają w Lidze Mistrzów, to nie powinniśmy się jakoś bardzo obawiać. No być może ten mecz Karabach Kopenhaga, gdzie będziemy trzymać kciuki za ekipę Mateusza Kochalskiego. Dalej z kolei rozgrywki Ligi Europy. Tutaj jest mnóstwo tych meczów, które nas interesują. Przede wszystkim Brann Utrecht, gdzie oczywiście będziemy kibicować Holendrom. Do tego też Celtic Braga, Victoria Pilzno Malmo, F C S B Young Boys, Fenerbahce Nicea, Panathinaikos Go Ahead Eagles, Basel gra ze Stuttgartem, Celta Vigo z Pokiem, Lyon z Salzburgiem, Nottingham z Midtjylland. Bardzo ważny mecz z naszej perspektywy i oczywiście trzymamy kciuki za faworyzowanych Anglików, czy na końcu Sturm Graz Rangers, więc taki mecz, który też na pewno nas interesuje, czyli austriacko-szkockie starcie, mecz dwóch ekip, które będziemy na pewno oglądać w perspektywie rankingu UEFA. No i do tego nie zapominajmy, że jest masa meczów w Lidze Konferencji, no same nawet gdzieś w te polskie ekipy, które grają, na przykład Legia z Samsunsporem, czy też Lech Poznań z Rapidem Wiedeń, a więc przestrzeń na odebranie punktów bezpośrednim rywalom, żeby tutaj wygrać i oczywiście odebrać punkty Turkom, Austriakom i kolejnym krajom. To też jest fajne, że nie tylko wchodzimy do gry, mamy przestrzeń na punktowanie, ale też właśnie szansę na to, żeby odebrać punkty zespołom przeciwnym, no i gdzieś punktować w rankingu UEFA, piąć się w wyżej w tej europejskiej hierarchii i błyskawicznie z tej lokaty trzynastej strącić Duńczyków. Jako ciekawostka na koniec materiału warto też dodać, że fajne punktowanie Duńczyków sprawiło, że oni teraz są pierwszą nacją pod kątem zebranych punktów w obecnym sezonie europejskim, a jest to istotne o tyle, gdyż dwa kraje, które są na szczycie tego rankingu, jak w tej chwili zresztą widzicie grafika ze strony Football Meets Data, otrzymują dodatkowe sloty i miejsca, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów w kolejnym sezonie. Oczywiście wiadomo też, że to jest dla nas temat nieosiągalny, mimo tego, że jesteśmy na wysokiej, dumnej siódmej lokacie, gdyż no zaraz do gry wejdą Hiszpanie, Włosi, Niemcy i Anglicy, którzy z pewnością zajmą w tej klasyfikacji czołowe miejsca. Warto też oczywiście pamiętać, że każde miejsce w, chociażby w fazie ligowej Ligi Mistrzów jest dodatkowo premiowane, więc my grając na etapie fazy ligowej, a potem oczywiście miejmy nadzieję pucharowej Ligi Konferencji, no nie mamy prawa gdzieś się mierzyć z tymi ekipami z Ligi Mistrzów, gdyż to są gigantyczne różnice pod każdym względem, czy to finansowym, czy to sportowym, ale przede wszystkim rankingowym, a więc Chodzi też o temat nieprawdopodobnie istotny dla nas w kontekście tego, żebyśmy się pieli w górę właśnie w rankingu UEFA. Wiadomo jednak, że teraz nasza lokata jest satysfakcjonująca i gdzieś cztery zespoły grające w fazie ligowej Ligi Konferencji to jest dla nas mega fundament, żeby budować i umacniać tę swoją pozycję w Europie i na przykład, żeby na przestrzeni najbliższych miesięcy z takiej pozycji dwunastej, jedenastej atakować dziesiątkę, która oczywiście oznacza duże rzeczy, a więc fakt, że mistrz kraju startuje z marszu w fazie ligowej Ligi Mistrzów. Na szczęście to nie jest jakaś odległa melodia przyszłości i scenariusz nieosiągalny, tylko historia, którą rzeczywiście możemy tutaj gdzieś zrobić. Natomiast wiadomo, że liczy się konsekwentne punktowanie, punktowanie dobre, no i gdzieś walka o to, żeby cztery polskie ekipy zagrały w fazie pucharowej Ligi Konferencji. Jak dokładnie będzie, zobaczymy. Myślę, że też na kanale pojawią się takie dokładne materiały dotyczące analizy każdego meczu, więc przeanalizujemy sobie wszystkich rywali, zastanowimy się, jak to może wyglądać, no i też na pewno zrobimy taką wstępną prognozę, symulację Ligi Konferencji, bogatsi o wyniki, które miały miejsce w ostatnim czasie, a także bogatsi o aktualną formę sportową naszych pucharowiczów, ponieważ ta w Ekstraklasie no najwyższa nie jest. Myślę, że na pewno można chwalić Jagiellonię Białystok, natomiast sporo do zarzucenia na pewno jest Rakowowi Częstochowa, który dołuje, no i też swoje problemy ma Lech Poznań, czy też Legia Warszawa. Generalnie nie jest kolorowo, ale jesteśmy ciekawi, jak zagrają pucharowicze, ponieważ już niebawem startuje ten piękny europejski sezon. Bardzo dziękuję za dziś. Prośba oczywiście na koniec o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału, a także, moi drodzy, dajcie koniecznie znać, jak typujecie tę naszą drogę w kontekście top dziesięć, jeżeli chodzi o ranking UEFA. Jednocześnie też, jakie dajecie szanse naszym ekipom właśnie w fazie ligowej Ligi Konferencji. W kogo wierzycie najmocniej, czy waszym zdaniem mamy szansę, żebyśmy wprowadzili cztery ekipy do fazy pucharowej, czy też waszym zdaniem ktoś tutaj odpadnie i ktoś sobie nie poradzi, czy obawiacie się Raków, czy obawiacie się Jagiellonii Białystok, jak typujecie Lecha, Legię i tak dalej. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dziś. Pozdrawiam i do zobaczenia.